Czajnikowy kropka p l.
Pytacie nas często o przepisy na różne napoje, różne kawy. Dzisiaj podejmiemy temat americano, a więc taki temat, który jest dość kontrowersyjny. Bardzo dużo ludzi kłóci się właśnie na ten temat, czy kawa zwana americano jest w ogóle dobrym rozwiązaniem, czy może takie metody przelewowe mają przewagę, górują właśnie nad americano. Dzisiaj postaram się ten temat zgłębić, postaram się odpowiedzieć na te pytanie, w jaki sposób wykonać właśnie poprawnie americano, ponieważ tylko pozornie jest to zwyczajne zalanie wodą wykonanego espresso. Warto tutaj dołożyć wszelkich starań, aby było to jak najbardziej smaczne, aby wszelkim osobom, które mają właśnie wątpliwości co do tego rozwiązania, pokazać, że również americano może być czymś smacznym. Zanim zaczniemy parzenie kawy do przygotowania americano, warto zwrócić uwagę na historię z tego, tego, w jaki sposób powstała w ogóle taka kawa. Cofnijmy się do czasów drugiej wojny światowej, kiedy to wojska amerykańskie stacjonowały we Włoszech. Jak wiemy, Włochy, stolica espresso, to właśnie tam jako pierwszy naród, jako pierwszym narodzie, w pierwszym kraju pojawiła się chęć, i to taka wielka chęć picia espresso. W momencie, kiedy była druga wojna światowa, wojska amerykańskie musiały spróbować tego specjału właśnie lokalnego, natomiast no nie ma co oszukiwać, nie za bardzo im to smakowało. Sięgnęli w takim razie po rozwiązanie, ponieważ Włosi chcieli mimo wszystko zarabiać na y, Amerykanach, sprzedając im kawę. Y, zwyczajnie rozcieńczano właśnie ten, ten, ten napar bardzo intensywny y, wodą, tak żeby również i goście z innego kontynentu mogli spróbować wyśmienitej kawy przy użyciu ekspresu ciśnieniowego. Dlatego właśnie kawę, którą właśnie dzisiaj zaserwujemy, nazywamy americano, czyli po prostu Amerykanin. Wykonaliśmy w takim razie espresso i dokonamy filtracji kawy, której zazwyczaj pewnie nie widzicie w kawiarniach. Większość kawiarni uzupełnia już takie espresso z kremą, wodą do samej góry, a więc dostajecie americano z pianką na samej górze, które szczerze mówiąc jest właśnie bardzo negatywnie oceniane przez to, że jest źle przygotowywane. Espresso, które ma w sobie też bardzo dużo pyłu kawowego, a więc americano wychodzi Brudne w smaku, wychodzi bardzo agresywne, nie za bardzo przyjemne. Kolejnym bardzo często spotykanym minusem jest po prostu używanie kranika z ekspresu, a więc tej wody, która jest w środku w bojlerze. Tutaj koniecznie warto zwrócić uwagę na to, że ta woda no, nie nadaje się do tego, żeby, żeby uzupełniać nią różnego rodzaju herbaty, czy kawę, czy właśnie w formie robienia americano. Jest to woda, która ma bardzo wysoką mineralizację. Najczęściej jest tak, że w momencie, kiedy spuszczamy parę z dyszy, zwyczajnie woda, która jest w bojlerze, traci, no po prostu traci wodę, ponieważ para wodna jest, jest właśnie czystą wodą. Zostaje w takim razie coraz większe stężenie danych minerałów właśnie w środku bojlera, co powoduje, że podczas wykonywania kawy, używając właśnie tego tutaj kranika, uzyskujemy wodę, która ma bardzo wysoką mineralizację, która no niezbyt pozytywnie wpłynie na, nas, na, na smak naszego americano, a może go wręcz zmienić i sprawić, że będzie bardziej cierpka w smaku, że nie będzie aż tak bardzo przyjemna i smaczna. Można tutaj też zwrócić uwagę na to, że często mówi się o americano negatywnie właśnie ze względu na to, że większa część wody, którą wlewamy do naszej filiżanki, po prostu nie bierze udziału w ekstrakcji, nie bierze, nie ma kontaktu z kawą. A więc w gruncie rzeczy wydaje mi się logiczne jest to, że dużo bardziej cenione będą metody alternatywne, takie, w których kawa przez, woda przez cały czas pracuje z kawą, bardzo dużo aromatów przechodzi tym samym właśnie do naparu. Różnica między jedną kawą alternatywną a kawą americano będzie również w ilości kofeiny. Kawy alternatywne właśnie ze względu na to, że więcej wody pracuje z kawą, będzie miała też więcej kofeiny. W sytuacji espresso, które ma zaledwie gdzieś około sześćdziesięciu miligramów kofeiny, będzie to w dalszym ciągu sześćdziesiąt miligramów kofeiny, a więc niezbyt dużo w stosunku do kawy serwowanej metodą przelewową. Po co mi w takim razie Aeropress? Zastosuję go po to, aby przefiltrować nasze espresso. Żeby tego dokonać, oczywiście musimy przygotować Aeropress. W pudełeczku mam filtry papierowe. Filtry papierowe, które trzeba koniecznie przelać, szczególnie w sytuacji, kiedy robimy właśnie, yy, przeciskamy espresso pod americano, gdzie tego naparu jest bardzo niewiele. Jeśli byśmy nie zmoczyli tego filtra, nie przelali go wrzątkiem, byłby on suchy i wchłonąłby on bardzo dużo właśnie tych kropel espresso, które mają bardzo, bardzo dużo smaku. Czyli one zostałyby w filtrze, a nie przeleciałyby do naszej filiżanki, co jest jak najbardziej wskazany. Żeby tego uniknąć, należy przelać filtr wrzątkiem. Używając wrzątku też likwidujemy wszelkiego rodzaju aromaty papieru, coś, co jest niechciane, coś, co jest, co nie powinno znaleźć się w naszej kawie, ponieważ nie chcemy, żeby nasza kawa miała aromaty kartonu, papieru albo te chemiczne wynikające właśnie z tego, że filtry no, są poddane procesowi chlorowania. Dlatego przelewając filtr sprawiamy, że staje się on gotowy do użycia, nie chłonie kropel kawy, które, które na niego wylewamy, no i przy okazji pory się rozszerzają, czyli w rzeczywistości filtr zaczyna spełniać swoje zadanie. Gorąca woda już nam nie jest potrzebna. Montujemy w takim razie filtr na nasz aeropress i kładziemy na filiżance razem z wagą, tak żebyśmy wiedzieli, ile mniej więcej naszej kawy trafi do filiżanki. Espresso wylewamy bezpośrednio do filtra. Tak naprawdę można wykorzystać jakąkolwiek metodę alternatywną. Mogą być to też metody przelewowe, natomiast wtedy będzie trwało to dużo dłużej, ponieważ ten pył, który, jak mówiłem, znajduje się w espresso, zwyczajnie będzie czopował nam filtr. Dlatego stosuję Aeropress, wydaje mi się, jest to szybsze rozwiązanie, bardziej dedykowane właśnie kawiarniom, gdzie czas ma bardzo duże znaczenie. No i tak tym samym właśnie wkładając tłoczek, przeciskamy espresso przez papier. Nie należy robić tego zbyt silno, nie należy przyciskać tego z całej siły. Głównie chodzi o to, żeby, żeby ten pył zatrzymał się mimo wszystko na papierze. Możemy się pokusić też do, o to, że, żeby nalać troszeczkę wody, aby całe espresso przeszło na drugą stronę. Ok, mamy w takim razie przefiltrowane przez papier espresso, gotowe do tego, aby uzupełnić je wodą. Można tak, na, tak naprawdę zwrócić tutaj uwagę na to, jakiej wody stosować, jaką wodę stosować. Powiedzieliśmy już, że nie jest odpowiednie, aby używać wody z bojlera, yy, a więc yy, jakiej wody użyć. Jak chodzi o mineralizację wody, będzie ona miała wpływ na y, smak, ale jest to tak naprawdę rzecz, rzecz drugorzędna. Bardziej bym skupił się na tym, aby nie używać wody za bardzo gorącej, czyli lepiej, żeby to było gdzieś około siedemdziesięciu stopni. Po pierwsze, będzie to wpływało na to, że kawa będzie od razu gotowa do tego, żeby jej spróbować, żeby, żeby się nią delektować, a po drugie, te aromaty, które są właśnie y, zawarte w naszym espresso, no nie będą się ulatniały. Im dłużej będziemy podgrzewali naszą kawę, tym po prostu ym, będzie miało to bardziej destrukcyjny wpływ dla jej smaku i jej aromatów. A więc nie podgrzewamy wody, nie zalewamy kawy wrzątkiem, jedynie około siedemdziesięciu stopni, wodą w około siedemdziesięciu pięciu stopniach. Jak widzicie, filiżanka jest na wadze, dzięki temu będziemy mogli kontrolować, ile wody dolewamy do naszego espresso. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę, że espresso Że nie każde espresso będzie potrzebowało tyle samo wody, a więc y, można to robić w formie eksperymentu, dolewać po trochę wody tak, żeby dojść do tego idealnego dla nas smaku. Y, na samym starcie wydaje mi się, że sto pięćdziesiąt gramów wody to jest odpowiednia wartość, aby zachować y, dobrą intensywność porównywalną do kawy przelewowej. Kawa wyszła bardzo przyjemnie, porównywalnie, szczerze mówiąc, właśnie do tych metod przelewowych. Z wyglądu już wygląda troszeczkę inaczej, jest bardzo taka kremowa, aksamitna. Warto jednak tutaj zwrócić uwagę na to, że właśnie będzie miała mniej kofeiny, jeżeli się nie potrzebujemy się pobudzać nadmiarem kofeiny, właśnie to będzie lepsze rozwiązanie, warto wtedy sięgnąć po americano. I proście o to właśnie, żeby było poprawnie wykonywane, proście o to, żeby nie było nalewana woda z bojlera, żeby to wszystko było jak najbardziej kontrolowane na wadze, a wtedy efekty będą naprawdę bardzo zadowalające. Ja delektuję się swoją filiżanką kawy i dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek. No i cóż, do zobaczenia na czajnikowy kropka p l.